Witam, nazywam się Marta Szostak, jestem pracownikiem Katedry Ekologii i Ochrony Środowiska. Chciałabym dziś przedstawić małże jako strażników wody w naszych domach. Woda od zawsze stanowiła podstawę egzystencji człowieka, jednak wraz z gwałtownym rozwojem cywilizacyjnym ludzie zaczęli nieumiejętnie korzystać z jej zasobów, uznając je za nieograniczone, co w konsekwencji doprowadziło do pogorszenia stanu jakości wód. Realizowany w XX wieku system zarządzania zasobami wodnymi nie powstrzymał procesu degradacji wód, spowodowanej zanieczyszczeniami i nasilaniem eutrofizacji oraz przekształceniami morfologicznymi. Jednym z istotnych narzędzi zarządzania zasobami wodnymi jest monitorowanie i ocena jakości wód, które z jednej strony wskazują na możliwość wykorzystania wód, z drugiej strony na potrzebę i kierunki działań na rzecz jej ochrony. Z czasem zaczęto opracowywać metody oceny stanu ekologicznego tych ekosystemów jako makrofitową metodę oceny rzek, aby zachować jak najlepszą jakość wód dla przyszłych pokoleń. Zasoby wodne nie są niewyczerpane, dlatego muszą podlegać nieustannej i coraz to skuteczniejszej ochronie. Natomiast jakość wody musi odpowiadać określonym standardom, w tym obejmującym przede wszystkim aspekty zdrowotne. Zanieczyszczenie wód jest zagrożeniem dla człowieka i innych organizmów. Zanieczyszczenia wód są to niekorzystne zmiany właściwości fizycznych, chemicznych i bakteriologicznych wody, spowodowane wprowadzeniem w nadmiarze substancji nieorganicznej i organicznej, które ograniczają lub uniemożliwiają wykorzystanie wody do picia i celów gospodarczych. W pełnym monitoringu klasyfikuje się około 100 parametrów, mniej więcej po połowie na stan ekologiczny i stan chemiczny. Zagadnienie to jest szczególnie ważne z punktu widzenia gospodarowania zasobami wodnymi. Monitoring i kontrola parametrów wody jest kluczowym elementem gwarantującym dostarczenie odpowiedniej jakości wody do konsumentów. Zanieczyszczenia monitorowane na etapie poboru oraz uzdatniania wody, częstotliwość poboru i ilość próbek poddawanych analizie regulowana jest objętością dostarczanej lub produkowanej wody i waha się od 4 do 12 próbek w ciągu roku.
Ciągłości prowadzenia pomiarów jakościowych wody wymagał znalezienia innych alternatywnych rozwiązań. Wielu badaczy uważa, że organizmy żywe są dobrymi wskaźnikami informującymi o stanie ekosystemów wodnych, niekiedy lepszymi od mierzonych parametrów fizycznych i chemicznych, odzwierciedlających tylko chwilowy stan wód. Szczególnie przydatnymi wskaźnikami są organizmy wodne wrażliwe na zmiany jakości wód, nazywane bioindykatorami. Bioindykator to organizm lub grupa organizmów, których mierzalne funkcje życiowe związane są bezpośrednio ze zmieniającymi się parametrami środowiska. Bioindykatorami środowiska mogą być takie organizmy jak porosty, pstrąg potokowy, larwy jętki, larwy chruścika, larwy widelnicy, raki, ale również takimi organizmami są małże słodkowodne z gatunku skójki zaostrzonej Unio tumidus, które znalazły swoje zastosowanie w biologicznym systemie wczesnego ostrzegania przed incydentalnym zanieczyszczeniem wody pitnej Symbio. Pozyskiwanie małży. Pozyskiwanie małży odbywa się z czystych jezior w Wielkopolsce uregulowanej zlewni. Tylko 8 dokładnie wyselekcjonowanych osobników trafia do specjalistycznego zbiornika i jest wykorzystywana w biologicznym systemie wczesnego ostrzegania po wcześniejszej aklimatyzacji trwającej 2 tygodnie. Cenną właściwością małży wykorzystywaną w bioindykacji jest też ich wyraźna reakcja behawioralna na zanieczyszczenia wody, przejawiająca się zmianami poziomu otwarcia muszli. Dlaczego skójka zaostrzona Unio tumidus? Ponieważ reagują szybko i jednoznacznie na nagłe zmiany w środowisku. Ich reakcja na zanieczyszczenia, czyli zamknięcie muszli, jest łatwa do zaobserwowania i zarejestrowania. Osiadły tryb życia pozwala na ciągłe monitorowanie ich zachowań w warunkach laboratoryjnych. Pewnie zastanawiacie się, na czym polega praca małży w systemie. Otóż praca małży w systemie biologicznym wczesnego ostrzegania firmy Prote Technologie dla Środowiska polega na codziennym filtrowaniu wody w celu pozyskania zawartego z niej pokarmu i tlenu. Jeden małż jest w stanie przefiltrować od 1,5 do 3 litrów wody na godzinę. Osobniki żyjące w specjalistycznym zbiorniku podłączone są do systemu komputerowego All-in-One oraz do sterownika za pomocą sond halotronowych i magnesu, przekazując w ten sposób w sposób ciągły informacje o jakości wody co jedną sekundę, 365 dni w roku.
W przypadku występowania komfortowych warunków środowiska małże są otwarte. Natomiast w sytuacji pojawienia się w wodzie związków toksycznych małże szybko i jednoznacznie reagują, zamykając swoje muszle, a system generuje alarm. System działa zero-jedynkowo na zasadzie ciągłego monitoringu otwarcia i zamknięcia małży, których naturalną reakcją na zanieczyszczenie jest zamknięcie muszli, czyli odcięcie od źródła zanieczyszczeń. Ale jak to działa? Aby zapewnić odpowiednie warunki do prawidłowego funkcjonowania małży, woda pompowana jest do chłodziarki, kolejno z chłodziarki woda już o właściwej temperaturze, około 14 stopni Celsjusza, trafia do zbiornika. W zbiorniku natomiast znajduje się wbudowany system napowietrzający, dzięki któremu małże mają również odpowiedni dostęp do tlenu. Biologiczne systemy wczesnego ostrzegania coraz częściej wspomagają tradycyjne metody oceny jakości wody. Biologiczne systemy wczesnego ostrzegania opracowano w celu szybkiej detekcji pojawiających się w wodzie zanieczyszczeń w stężeniach stanowiących potencjalne zagrożenie dla żywych organizmów. Natomiast natychmiastowa reakcja małży strażników wody w naszych domach pozwala podjąć odpowiednio szybkie działania w sytuacji pojawienia się zagrożenia, co jest istotne i niezbędne dla ochrony naszego zdrowia i życia.